Mamy dzisiaj czternasty wrzesień i drugi dzień leje. I niestety coś, co chciałabym odzobaczyć. Cześć, witajcie. Dzisiaj odcinek specjalny, taki deszczowy. Ja wiem, że burza, deszcz to nie jest jakieś zjawisko nadzwyczajne, ale niektórym wydaje się, że Malta to tylko słońce, słońce i słońce aż do znudzenia. A tymczasem mamy dzisiaj czternasty wrzesień i drugi dzień leje. To dobrze, bo po prawie trzech miesiącach suszy tutaj ziemia potrzebuje deszczu. Ale odcinek nagrywamy po to, żeby pokazać Wam, że Malta to nie tylko słońce. Więc przyjeżdżając tutaj w innym miesiącu niż lipiec czy sierpień, można trafić na taki właśnie piękny dzień. No to co, zabieramy Was na przejażdżkę. Mamy kilka spraw do załatwienia w mieście, w mieście, no na Gozo, więc pojedziecie z nami. Ruszamy.
I niestety coś, co chciałabym odzobaczyć. Wraz z nurtem wody mnóstwo plastikowych butelek, styropianów i innych śmieci przybyło. To nie jest rzeka na Gozo. To jest tylko taki rów, gdzie właśnie w przypadku takich intensywnych opadów płynie woda. A wraz z nią to.